Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam w Domu Dziennikarza. Witam Krzysztof Skowroński, prezes Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich. Witam w imieniu Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich i cieszę się bardzo, że Państwo przybyli na naszą konferencję dotyczącą kondycji mediów w Polsce. Znaczy diagnozy nie trzeba stawiać, bo wszyscy wiemy, że media w Polsce przeżywają kryzys. Może to jest pocieszające, że ten kryzys nie dotyczy tylko i wyłącznie naszego lokalnego rynku, bo dotyczy rynku w całej Europie. Niedawno przedstawiciel Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich, sekretarz generalny, uczestniczył w konferencji w Salonikach. Zjechali się dziennikarze z całej Europy i w czasie tej konferencji było słychać taki jeden głośny lament dotyczący tego, co się dzieje w środowisku dziennikarskim. Tak? Narzekali Grecy, oni to już nawet nie narzekali, bo już nie mają siły narzekać. Narzekali Hiszpanie, narzekali Portugalczycy. Wszyscy się zastanawiali, jak ochronić w ogóle etos, jak ochronić zawód dziennikarza. I nasza konferencja tutaj i następna konferencja, którą szykujemy, konferencja, która będzie w Krakowie 7 maja, dotyczy opowieści o tym, co się dzieje w mediach w Polsce i też zastanowienia się nad tym, czy istnieje jakiś skuteczny sposób na przeciwdziałanie degradacji naszego zawodu. Mam nadzieję, że nasi paneliści, którzy się uśmiechają i odpowiedzą, przynajmniej pokażą drogę i wskażą kierunek, w jakim powinny pójść media, zarówno pracodawcy, jak i dziennikarze, jakie warunki powinniśmy postawić i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy tutaj w Stowarzyszeniu Dziennikarzy Polskich. Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich jest otwarte dla wszystkich nurtów życia zawodowego. Jesteśmy zainteresowani kondycją naszego zawodu i mam nadzieję, że w czasie całej kadencji, to już tak górnolotnie mówię, ale będziemy to udowadniać.